Cześć! Dzisiaj pogadam trochę o tym, czym jest akumulator LiFePO cztery, o jego specyfikacji oraz na co warto byłoby uważać, żeby go nie zepsuć. Bo jeżeli uda się nam to, czyli zachować go przy życiu na dłużej, to odwdzięczy się on nam przynajmniej trzema tysiącami cykli ładowania i rozładowywania od pełnego do pustego. Dla porównania akumulatory A G M, których to schemat widzicie na załączonym obrazku, dysponują żywotnością na poziomie od trzystu do pięciuset cykli w zależności od jakości wykonania. Jak myślicie, jaka jest liczba cykli akumulatorów trakcyjnych w samochodach elektrycznych, czyli od maksimum do minimum razy ile są w stanie przeżyć? Z dostępnych informacji wynika, że liczba cykli akumulatorów litowo-jonowych, w których skład wchodzą między innymi litowo-polimerowe, wynosi między pięćset a tysiąc pięćset cykli. Więc może być to pewnego rodzaju zaskoczenie. Ale w sumie może tak być, bo jak prześledzimy ogłoszenia, to często można spotkać świeże samochody elektryczne z marnym zasięgiem. Niestety ogniwa litowo-jonowe należą do jednych z najbardziej niestabilnych chemicznie i zdarza się tak, że pewne konstrukcje i rozwiązania techniczne są narażone na wystąpienie samozapłonu, co jest mocno rozdmuchane przez internet. No niestety, tak jest w niektórych przypadkach, na pewno nie w każdym przypadku, bo gdyby tak było, to już dawno nasze laptopy, komórki, samochody elektryczne by się spaliły wszystkie, a jakimś dziwnym trafem wcale tak nie jest. Ten akurat litowo-fosforanowo-żelazowy jest absolutnie bezpieczny i za bardzo nie ma w jego wnętrzu nic, co mogłoby się zapalić. No dobrze, ale czy na pewno, czy to tylko taka ściema marketingowa, którą opowiadają sprzedawcy, żeby wcisnąć droższy towar? Akurat w przypadku ogniw LiFePO cztery tak nie jest, co niestety dogłębnie sprawdziłem na przykładzie swojego pakietu ogniw, podobnego do tego. Błąd polegał na tym, że podłączyłem do ładowania omyłkowo zasilacz o dwukrotnie wyższym napięciu niż powinno być, co w normalnym przypadku powinno zostać obronione przez elektroniczny układ zabezpieczający pakiet ogniw, który nazywa się B M S. I ten B M S występuje standardowo w pakiecie ogniw, zarówno w takim, jak i w takim akumulatorze. Tutaj jest akurat setka, czyli sto amperogodzin bez obudowy. No a u mnie to nie występowało, ponieważ potrzebowałem szarpnąć większy prąd niż ograniczyłby mi B M S.
No i też ładowałem sobie tak na szybko bez B M S-a. Po kilku godzinach usłyszałem tylko huk i w garażu znalazło się wszędzie konfetti, czyli wystrzelone dwa ogniwa. No i taka oto tutaj bibuła wyleciała z wnętrza, lecz na całe szczęście żadnego ognia, żaru, nic z tych rzeczy. Dlatego też na swoim przykładzie mogę potwierdzić, że są to w pełni bezpieczne akumulatory. Więc reasumując ten oto przykład z życia wzięty, gdyby nawet jakaś ładowarka zwariowała i podała dużo wyższe napięcie, to mając sprawny B M S, w który bateria jest wyposażona, do takiego zjawiska by nie doszło. Natomiast zdarza się niestety tak, że B M S-y się psują, więc żeby nie dopuścić do podobnej historii, warto uważać, czym ładujemy nasze akumulatory. Drugi parametr ładowania to prąd, czyli strumień energii, który wprowadzamy do akumulatora. A stare porzekadło mówi, że co nagle to po diable, zwłaszcza po jakiejś tam długiej przerwie. Więc jak akumulator sobie leżakował gdzieś przez całą zimę i wyciągamy go wiosną do łódki, to nie walmy na litość boską w niego dwadzieścia amperów, bo również dziwne zjawiska mogą się wydarzyć. Ponieważ tutaj mamy przykład pączka, który się zrobił, zaokrąglił. Nie wiem, może dlatego, że luty i zaraz tłusty czwartek będzie, no ale to już chwilę temu miało miejsce. Dokładnie to usterka B M S-u w połączeniu z bardzo dużym prądem ładowania, y, spowodowały, że balanser nie zdążył zbalansować, ponieważ nie dysponuje on jakimś kosmicznie dużym prądem balansowa-, balansowania, a B M S widocznie zepsuł się tak, no niestety jest to urządzenie elektroniczne i elektronika się psuje, że nie odłączył tranzystorów w odpowiednim momencie. No i takie to ogniwo, które po długim postoju, jak dostało tam z dwadzieścia czy trzydzieści amperów z jakiejś wściekle dużej ładowarki, no to niestety sobie spuchło. No i tutaj oczywiście jego mm, sprawność na pewno też spadła. Pół bidy, jak to się stanie w trakcie okresu gwarancji, no bo wiadomo, że wtedy przysługuje jakaś tam wymiana, czy też zwrot kasy, no ale jak taki numer zrobicie sobie po tym czasie, no to szkoda, bo jest to fajny akumulator i wystarczy po prostu pamiętać tylko kilka zasad, aby po długim postoju nie ładować akumulatora dużym prądem, po prostu odczekać sobie, wykorzystując pięć amperów zwykłą ładowarką do akumulatorów kwasowych, czyli o nieco niższym napięciem do czternastu i czterech dziesiątych wolta. No i taka sytuacja wtedy nie będzie miała miejsca.
Każdy dwunastowoltowy akumulator LiFePO cztery składa się z czterech ogniw bądź z czterech pakietów ogniw połączonych szeregowo. Wynika to z konstrukcji elektrochemicznej. Pojedyncze ogniwo ma trzy i dwie dziesiąte wolta, jest to oczywiście napięcie nominalne, co w sumie daje nam dwanaście i osiem. Maksymalne napięcie ładowania to czternaście i sześć dziesiątych wolta, a to oznacza, że czternaście i cztery dziesiąte wolta, czyli maksymalne napięcie dla akumulatorów kwasowych, to też będzie dobre. Czyli dobrej klasy ładowarkę samochodową jak najbardziej można użyć do ładowania akumulatora LiFePO cztery. Natomiast jeśli chodzi o maksymalny prąd, to tutaj bym radził ostrożność. No i po raz kolejny przypominam zasadę, co nagle to po diable. Jako optymalny prąd do ładowania tego typu baterii uważam na poziomie dziesięć amperów. Kolejną bardzo ważną kwestią są niskie temperatury, zwłaszcza podczas ładowania. No i to jest kolejny punkt, który może nam uszkodzić nasze fajne ogniwa. Przy założeniu, że zrobimy coś takiego i B M S również da ciała w tym momencie i nie rozłączy możliwości ładowania, ponieważ on posiada czujniki temperatury, które powinny spowodować reakcję elektroniki w postaci odcięcia możliwości ładowania w momencie, kiedy ta wykryje temperaturę poniżej zera stopni, ale jeżeli pojawią się dwa błędy w postaci raz, że głupich pomysłów ładowania poniżej zera, a dwa zawodności urządzenia elektronicznego, no to wtedy mamy pasztet w postaci również spęcznienia ogniw, no bo tak mniej więcej również one zareagują, więc nie polecam. Ogniwa litowo-jonowe także nie lubią ładowania w temperaturze poniżej zera. Dobra wiadomość jest taka, zwłaszcza dla tych, którzy muszą koniecznie używać tych akumulatorów w temperaturze poniżej zera, że ich ciepło właściwe jest o wiele mniejsze niż ciepło właściwe wody, a wynosi zaledwie osiemset dżuli Celsjusz na kilogram. Pozwolę sobie przypomnieć, że ciepło właściwe jest to parametr fizyczny opisujący, ile energii musimy wprowadzić, aby ogrzać daną substancję. I osiemset dżuli dla ogniw LiFePO cztery jest uśrednioną wartością, ponieważ one konstrukcyjnie mogą się różnić i przy tej samej pojemności masy ogniw również mogą być różne. W połączeniu z pomysłami, gdzie by to zaoszczędzić w produkcji, cała ta kompilacja pomysłów powoduje, że gęstość możliwej energii do zmagazynowania w ogniwach LiFePO cztery wynosi między dziewięćdziesiąt a sto sześćdziesiąt pięć watogodzin na kilogram masy ogniw. W przypadku ogniw litowo-jonowych współczynnik ten jest znacznie lepszy. Wynosi on między sto a dwieście sześćdziesiąt pięć watogodzin na kilogram masy ogniw. No i tutaj mamy też rozwiązanie zagadki, dlaczego akurat ten typ w niektórych przypadkach niebezpiecznych ogniw używany jest do zasilania samochodów, laptopów i komórek.
Ciekawą informacją jest współczynnik samorozładowywania się baterii, który w tym przypadku wynosi pięć procent w skali miesiąca i sześćdziesiąt procent w skali roku. Parametr ten jest znacznie korzystniejszy dla LiFePO cztery, a wynosi on trzy procent w skali miesiąca, co daje nam trzydzieści sześć procent w skali roku. Wracając do informacji dotyczącej ciepła właściwego tych baterii, to zastanawiam się, jaki jest sens montażu mat grzewczych w małym mobilnym akumulatorze, jeżeli przynosząc go do domu jesteśmy w stanie zagrzać go tylko i wyłącznie z ciepła, które jest w otoczeniu, pięciokrotnie szybciej niż taką samą masę wody. Inną sytuacją byłoby, gdyby pakiet takich akumulatorów był zastosowany jako akumulator trakcyjny do jakiegoś urządzenia, czy to byłby wózek widłowy, który musi jeździć gdzieś tam po nieogrzewanej hali, czy nawet samochód elektryczny, no to ja rozumiem, że potrzebne są wtedy maty grzewcze, które normalnie są stosowane i tak w samochodach elektrycznych, ponieważ akumulatory litowo-jonowe również nie mogą być ładowane w temperaturze poniżej zera, więc proces ładowania odbywa się w ten sposób, że najpierw grzeją się baterie, a dopiero później są ładowane w momencie, kiedy osiągną wystarczającą wartość temperatury. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia. Cześć!